Tak, do przetestowania potrzebny jest motocykl, który jest trochę większy, który ma większego kopa. No to powinien go testować ktoś, kto używa takich pojemności i takich mocy. Jeździsz litrowym motocyklem, tu masz przed sobą tysiąc sto czterdzieści, więc no nic dziwnego, że właśnie ty, niedościgły Waldemarze, zajmiesz się Hondą C B tysiąc sto.
No ja takimi pojemnościami, nie, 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 broń Boże, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć to jest moja pojemność taka przypasowana do mnie, a, a tutaj jest trochę więcej. Powiem Ci, że spodziewałem się czegoś więcej.
Waldemar, to jest motocykl, który ma wyglądać, a do tego dawać radochę z jazdy. To jest old school. To jest motocykl, którym nie, nie, nie zależało nikomu na potężnej mocy. Ile tam w tym swoim, którym jeździsz, masz momentu obrotowego?
Oj, tego nie, tego nie pamiętam, tam było, prawdopodobnie było dwieście trzydzieści koni, ale niestety nie wytrzymało zbyt wiele. Tutaj jest sporo mniej, ale moment obrotowy czuć, czuć pod ręką.
No właśnie, tu jest dziewięćdziesiąt newtonometrów, nawet ponad. To się czuje, że on się zbiera. Tutaj jest niewiele, bo to jest dziewięćdziesiąt koni, ty miałeś tam dwieście trzydzieści, w związku z tym ruszyłeś i mówisz, tak czuję się, że jest ciężki. To się dziwisz, to sama blacha, tu nie ma plastiku w ogóle na tym motocyklu.
Stalowa rama, stalowa rama.
Tak, a poza tym masz metalowe błotniki, nie jakieś tam plastiki pochromowane, tylko metal. Masz kupę metalu, motocykl jest old schoolem, przepięknym old schoolem, zrobionym w dwa tysiące trzynastym roku.
Um, O, oczywiście szacunek jak najbardziej.
Szacunku trochę.
Pamiętam, jak pozdrawiamy serdecznie Krzysztofa, jeździł takim C B, bodajże to było chyba z osiem lat temu C B tysiąc i strasznie się wszyscy jaraliśmy i fajnie, bardzo fajnie, że Honda została przy, przy tym stylu, przy tym projekcie i że dalej to promuje, bo no fajnie się jeździ, po mieście super.
Mhm.
Ja cały czas strasznie jaram się fajnymi rzeczami, na przykład skrzynia tutaj pracuje cudownie.
Tak, to jest masełeczko. Znalezienie luzu to jest zabawa. Tyk, jest.
No w ogóle, dokładnie. Za, jak za dotknięciem takiej czarodziejskiej różdżki.
Ale co jest...
Ciach, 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 ciach. Biegi pracują super. Trochę te mysiowate lusterka mnie drażnią, ale czepiam się, nie?
Nie, no czepiasz się, bo ktoś tutaj zadbał o to, zobacz. Zegary są oldschoolowe.
Tak.
Tam gdzieś między nimi delikatnie wetknięto elektronikę, ale ona jest taka maciupeńka.
Parę jak...
Zegary są potężne w klasycznym oldschoolowym klimacie. Olejak, e, chłodzony olejem silniczysko, ukryty wtrysk tak subtelnie, żebyś nie widział, że tam jest wtrysk.
Tak.
Po co grzebać e, starą C B na przykład siedemset pięćdziesiąt? E, Bardzo piękny motocykl, kultowy i cieszę się bardzo, że znajdujemy czasami takie motocykle w bardzo dobrym stanie, skoro można pójść i kupić coś, co wygląda jak wyciągnięte z lat, nie wiem, osiemdziesiątych, a hula.
Ale bardzo fajnie, bo, bo wszyscy nawiązują do takiego cafe race'owania. Zobaczcie, jak kanapa z tyłu w ogóle jest zminimalizowana. Zupełnie tutaj nic nie ma. Są tylko kierunki z tyłu, trochę wysunięta światełko, czyli lampa, a ta tylna kanapa dla pasażera, dla naszego plecaczka coraz mniejsza, coraz mniejsza. Dążymy do takiego...
Zobacz, jaką masz na swoim motocyklu, tam jej w ogóle nie ma.
<laughs> Ale nie, no właśnie, to, to pozytyw, jak najbardziej pozytyw.
To w sportowym
Nawiązuje do tego, że, że tu można usiąść, ale tak już, już zanika ta z tyłu kanapa, tak?
tu można usiąść.
Tak więc fajnie, fajnie to wygląda, podoba mi się bardzo.
Wiesz, świat zaczyna się robić stworzony dla singli, single jeżdżą na motocyklach. Ja ci powiem tyle. W momencie, kiedy zobaczyłem ten motocykl, popatrzyłem sobie na niego i mówię, Boże, jaki ty jesteś piękny.
Tak, tak, to trzeba przyznać, że kolory świetne, te niklowane elementy doskonale. Yy, silnik w kolorze takim srebrno-siwym też fajnie to się komponuje, czarna rama, subtelny taki skromny napis C B tysiąc sto, bardzo, bardzo design super, świetny.
Design jest super, poza tym jak się już przejdziesz tak dokładniej, to widzisz, że to ma A B S-a, czyli tam gdzieś drzemią technologie, jest tam komputer, który steruje układem paliwowym, no i jest ten A B S-ik, który wbrew pozorom jest ważny.
I ja właśnie do, tak, ja do tego chciałem nawiązać. Jak zawsze, Olku, biorę od ciebie jakiś motocykl do testów, bądź bierzemy od Hondy, dzięki bardzo. To pierwsze co robię sto metrów i bach, hebel z całej po prostu pary, zobaczyć, czy to działa. Mam nadzieję, że się kiedyś nie przewiozę i <laughs> ten A B S, aczkolwiek zdarzały mi się uślizgi przedniego koła o długości tam półtora do dwóch metrów. Nawet na torze parę razy wyszedłem, kiedy już koło straciło przyczepność, udało mi się podnieść z kolana motocykl i złapać przyczepność. Tak więc mam nadzieję, że to się kiedyś nie odbije na mnie i nie zaliczę gleby, ale tutaj ten A B S po prostu działa błyskawicznie i jest sprawny, skuteczny. Fajna rzecz. Bardzo mi się to podoba.
Uczepiłeś się lusterek, ale po pierwsze one są utrzymane w klimacie lat osiemdziesiątych, po drugie widać w nich coś, w przeciwieństwie do, nie wiem, Ducati, których, w których nic nie widać.
No, no tak, bo jeździmy po mieście. To jest motocykl taki miejski, prawda?
No tak. Znaczy powiem jedno, ja go rozpędziłem do prędkości no, przyzwoitej, tak, i, i powiem ci tyle, tu brakuje malutkiej szybki, chociaż z drugiej strony, jak pomyślałem, że miała być na nim szyba, to by go spsiła, bo, bo no, on, on, on po prostu ma być takim old schoolem.
<laughs> No. Jestem przekonany, że jakieś akcesoryjne, takie zgrabne, maleńkie, dwadzieścia pięć centymetrów szyby znajdziemy i sobie wedle zapotrzebowania każdy coś dobierze, ale nie, nie, nie. Właśnie chodzi o to, żeby ta lampa była taka łysa, goła.
Dokładnie. Tutaj widzę takie kołeczki z tyłu, one już jakby pokazują, że można tam zawieźć jakiś kuferek. Można tylko pajączka przyczepić, ale może założyć kufer i pewnie jakiś kufer do niego będzie, który będzie można dokupić.
Tak.
Wtedy przyda się szybka i wtedy dalej w trasę.
No, ja od razu, jak tylko zsiadłem po raz pierwszy z tego motocykla, Olek przybiegł do mnie i pyta się co, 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 no i jak, no i jak. To pierwsze moje stwierdzenie było ciężki, ale to jest bardzo dobrze, dlatego że y, y, te nasze drogi są dość takie podziurawione i on wybiera wszystkie dziury fajnie, płynnie, y, tak y, y, finezyjnie <laughs> płynie sobie po tych naszych drogach wygodnie, bardzo, bardzo wygodnie.
Swoją drogą ciekawe, jak to będzie gadało, kiedy dostanie jakiś tuningowy wydech, jakiegoś akrapa albo coś w tym stylu, bo pewnie jest tam przewidziany do niej wydech.
Będzie gadała wtedy mięsiście, poważnie, jak przystało na olejaka. Bo olejaki mają to do siebie, że z uwagi na brak płaszcza wodnego są troszkę głośniejsze. Ten silnik słychać, że on tam pracuje. Więc lepiej by było, gdyby ten wydech to trochę przykrył.
No jasne, bo ja, ja zastanawiałem się w pewnym momencie, kur-, bo z-, zazwyczaj jeżdżę w stoperach i kurde, mam stoper? Nie, nie mam, ale on tak cicho tutaj. Tak więc szemrzę sobie.
Szemrze.
Nawet go próbowałem na gumę postawić i udało się, tak delikatnie, bo, bo, bo ten ciężar robi swoje. Jak dojdę, y, y, do wprawy z tym sprzętem, to już będzie jeździł na jednym kole, tak więc dlaczego nie?
Jeździsz w takim wdzianku dosyć, powiem, filuternym, bo to jest wdzianko z toru, ale do tego motocykla należałoby założyć, nie wiem, sznurowane po bokach spodnie, fajną oldschoolową kurtkę, kask niekoniecznie ze szczęką, no orzech to przesada, ale kask, wiesz, jakiś taki no, utrzymany w klimatach lat osiemdziesiątych.
Orzeszka.
I, i w tym zestawieniu to to po prostu wygląda, jakby wyjechało z tamtego okresu i co mnie najbardziej bawi, bo kupujesz motocykl, który jest już naszpikowany nowoczesną technologią, ale wygląda no po prostu tak, że stanąłem przed nim i powiedziałem wow!
Tak, tak, jest świetnie, y, y, linia piękna, k-, klasyczna, a wracając do tego kombinezonu, no ja to robię z premedytacją, żeby podkreślić to, czym się na co dzień z motocyklami zajmuję, a przy okazji właśnie bawię się tutaj z tobą, Olku, i, i bardzo mi się to podoba, fajnie, mm, no oby tak dalej.
Dobra, to teraz na zakończenie. Motocykl dla ludzi, którzy tęsknią za, tą, za, za tymi starymi czasami. Ta nostalgia przebija i chcą mieć coś oldschoolowego, ale nie chce im się grzebać, remontować starych silników, chcą kupić coś, co wygląda na old schoola. Motocykl dla ludzi, którzy dużo jeżdżą po mieście, ale potrzebują pod ręką dużego kopa. No i w sumie motocykl dla ludzi, którzy jak się już uprą, to mogą sobie nawet tym w trasę polecieć.
Jak najbardziej, e, ten motocykl nie będzie miał problemów z wyprzedzaniem, z przyspieszaniem, jak będziemy mieli i bagaże, i, e, plecaczka, czyli jakąś kobietę z tyłu na, na, na tylnym siodełku małym, zgrabnym.
Idzie jak... Przepraszam bardzo, czasami może to być facet. Są takie wypadki.
No e, tak, i wróćmy do tematu i, e, <laughs> no, no, bo zabawnie jest.
Dlaczego rżysz? No tak. Zamykając temat piękności motocykl, ja powiem ci jedno, jak miałbym go oceniać, to bym powiedział wow.
Ja tak zamyślam się przez chwilę i na-, nagle budzę się, bo ja już sobie wyobrażam, jak nim jeżdżę, bo naprawdę fajnie, bardzo sympatycznie. E, ten moment wi-, e, czuć tutaj pod, pod, pod manetką, zbiera się, e, błyskawicznie, tak więc zaraz tutaj skończymy nagranie i pędzę, pędzę.
Dzięki, niedościgły Waldemarze, że zechciałeś przetestować kolejny motocykl w Motośladzie.
A pozdrawiam wszystkich, e, widzów Motośladu, ja Waldi.